Lumix S dziewięć to zupełnie nowa, pełnoklatkowa bestia stworzona z myślą o dzisiejszych twórcach treści. Ten kompaktowy, pełnoklatkowy bezlusterkowiec pakuje w sobie moc Lumixa S pięć Mark dwa w obudowie skrojonej, myślę, do błyskawicznego tworzenia angażujących materiałów na media społecznościowe. Podstawowym założeniem S dziewięć jest umożliwienie twórcom generowania zdjęć lub filmów gotowych do publikacji prosto z tego aparatu, bez używania dodatkowych innych aplikacji. Panasonic w tym celu wprowadził na rynek nową aplikację na smartfony o nazwie Lumix Lab, przeznaczoną specjalnie do wspierania przepływu pracy w mediach społecznościowych. Oprócz tych udogodnień Panasonic wprowadził także na rynek nowy obiektyw dwadzieścia sześć milimetrów. Jest to obiektyw typu naleśnik ze stałą przysłoną i ręcznym ustawianiem ostrości, któremu również poświęcę w tym materiale troszkę czasu. Mimo iż korpus jest zbudowany na bebechach z Lumixa S pięć Mark dwa, to w tym materiale postaram Wam się dostarczyć maksymalnie możliwie jak najwięcej testów funkcji w tym korpusie oraz informacji, jakie rozwiązania Lumix przygotował dla tej konkretnej grupy twórców. A więc szybki look na najistotniejsze aspekty, no i oczywiście zapraszam do materiału. Czujnik B S I C M O S dwadzieścia cztery megapiksele z detekcją fazy na czujniku, podwójne natywne I S O, video cztery K trzy na dwa Open Gate do trzydziestu klatek, cztery dwa zero dziesięć bit z nowym kodekiem M P cztery Lite, video sześć K również Open Gate do trzydziestu, również cztery dwa zero dziesięć bit, sześć K lub D C I Ultra H D cztery K do pełnej szerokości czujnika do trzydziestu klatek, D C I Ultra H D cztery K do sześćdziesięciu, tutaj niestety oczywiście z cropem do A P S C, dedykowany przycisk L U T w czasie rzeczywistym do zdjęć i filmów, ścisła integracja z nową aplikacją na smartfony Lumix Lab, gniazdo karty S D o drugim standardzie, złącze na mikrofon jack trzy i pół, mikro H D M I i U S B C do komunikacji i zasilania. Obracany wyświetlacz L C D o rozdzielczości jeden przecinek osiemdziesiąt cztery miliona pikseli. Coś, co mnie niesamowicie zaskoczyło i przydałoby mi się w moim nowym Lumix S pięć dwa X, to ulepszona wersja Real Time L U T. Sama biblioteka w tym aparacie może teraz pomieścić aż trzydzieści dziewięć lutów, ale najistotniejsze jest w tym to, że mamy teraz możliwość zmiany intensywności naszego luta, czego wcześniej nie było w aparatach Lumix. Mało tego, możemy nałożyć na siebie aż dwa luty, czyli na przykład robimy konwersję w czasie rzeczywistym na R E C siedemset dziewięć i na to nakładamy jeszcze jeden lut, którego intensywność również możemy zmienić. To naprawdę tworzy nam ciekawe rozwiązanie i zachęca do kreatywności. Dzięki tej opcji możemy uzyskać naprawdę unikalny look naszych filmów i zdjęć, co pozwoli nam wyróżnić się na tle reszty.
Lumix dodał fantastyczną opcję, którą również możemy kreatywnie wykorzystać zarówno w fotografii, jak i filmie. To hybrydowy zoom. Gdy włączymy tę funkcję, to mamy możliwość zoomowania poza standardowy zakres naszego obiektywu. W tym przypadku jest to dwieście milimetrów na obiektywie dwadzieścia osiem dwieście. Ta funkcja wykorzystuje oczywiście cyfrowe przycięcie matrycy, a cały proces odbywa się niesamowicie płynnie i bez żadnych przycięć na obrazie, co tylko pokazuje, jak zaawansowana jest to technologia. Niestety konsekwencje tego są takie, że wraz z każdym milimetrem zwiększania naszego cyfrowego zoomu wykorzystujemy mniejszy wycinek naszej matrycy, co niestety wpływa na jakość i szczegółowość naszych filmów i zdjęć. Ale co za to zyskujemy? Na przykład w trybie nagrywania Full H D przy dwustu milimetrach uzyskałem niesamowite sześćset dwadzieścia pięć milimetrów zoomu. W cztery K uzyskujemy trzysta dwanaście milimetrów przy dwustu milimetrach. Niestety w trybie sześć K opcja ta jest niedostępna i trudno się dziwić, ponieważ nie byłoby żadnej matrycy do przycięcia, bo w tym trybie wykorzystujemy całą matrycę do nagrywania. Niestety jest też kolejna niedogodność, otóż te tryby są dostępne tylko i wyłącznie w dwudziestu pięciu klatkach, powyżej dwudziestu pięciu klatek i trzydziestu chyba bodajże w trybie N T S C nie mamy już możliwości wykorzystywania tej funkcji. Natomiast dla obiektywów stałoogniskowych funkcja ta nazywa się inaczej, bo crop zoom i zasada działania jest dokładnie taka sama, jednak zoomem sterujemy za pomocą ekranu dotykowego. Mamy tam taki dedykowany suwak. Miałem oczywiście nieraz taką sytuację na lotnisku, gdzie musiałem nagrać wysoko lecący samolot, ale nie miałem takiego obiektywu i ta funkcja właśnie załatwiłaby sprawę, dlatego że nie zawsze potrzebujemy niesamowitej jakości. Ważne jest, aby było nagrane. Tak więc ta funkcja dla mnie jest naprawdę mega. M P cztery Lite to lżejszy, bardziej skompresowany format. Możemy nim nagrywać tylko i wyłącznie w proporcji trzy na dwa, wykorzystujący całą szerokość matrycy. Dostępny klatkaż to dwadzieścia pięć i trzydzieści klatek na sekundę i tylko ten format możemy wysyłać do aplikacji Lumix Lab, w której możemy edytować nasze filmy i zdjęcia. Mamy oczywiście możliwość przycięcia klipu, zmiany jego formatu na pionowy bądź poziomy szesnaście na dziewięć, nanieść na niego luta i edytować oczywiście ekspozycję. W aplikacji możemy również pobierać i importować luty do aparatu.
bezpośrednio od twórców społeczności Lumix, a także tworzyć własne luty. Lumix Lab ma ułatwić i usprawnić szybkie tworzenie kontentu na media społecznościowe. Samo użytkowanie aplikacji jest bardzo wygodne, importowanie plików jest szybkie, oczywiście zależy to od jakości naszego telefonu. Samo importowanie plików na media społecznościowe bezpośrednio z aplikacji bądź z telefonu również nie powinno przystworzyć nam problemu. Lumix S dziewięć jest na tyle mały i lekki, że bardzo wygodnie trzyma się go w ręku, z wystawioną ręką oczywiście, typowo vlogowo, żeby móc coś do niego powiedzieć. Wiem, że po swoich korpusach, jeżeli chodzi o jakość dźwięku w wbudowanych mikrofonach, stoi na wysokim poziomie. Ja używam Lumixa G H sześć, no i oczywiście mam też Lumixa S pięć Mark dwa w wersji X i tam jakość dźwięku w wbudowanych mikrofonach stoi naprawdę na wysokim poziomie i często nie muszę używać doczepianego dodatkowego mikrofonu. Mam nadzieję, że tutaj mnie słyszycie dobrze, a dźwięki otoczenia, tak jak ja sobie teraz szuram butami, są mniej słyszalne. Po prostu chodzi o to, żeby aparat wychwytywał bardziej moją mowę niż dźwięki otoczenia. W tym momencie ustawienia są standardowe, a to znaczy, że poziom wychwytywania dźwięku jest ustawiony na standard, no i eliminacja szumu wiatru również jest ustawiona na standard. Z tego co widzę po wskaźniku głośności, no to moja mowa sięga nawet już na żółte pole, to znaczy, że jest mocny pik i powinniście mnie dobrze słyszeć. Korpus niestety nie został wyposażony w żadne aktywne chłodzenie, ze względu na zachowanie jego rozmiarów i oczywiście ergonomii. Zamknięcie pełnej klatki w tak małej obudowie podczas nagrywania generuje dużo ciepła, co zresztą czuć podczas jego dłuższego użytkowania. Powoduje to niestety, że S dziewięć ma systemowe limity nagrywania: dwadzieścia minut Full H D, piętnaście minut w cztery K i dziesięć minut limitu w sześć K Open Gate. A więc na wesele czy dłuższe wywiady bądź nagrywanie długich podcastów niestety go nie zabierzemy, po prostu w tym formacie się nie sprawdzi. No chyba że posiadacie zewnętrzny rekorder Atomos, no to wtedy omijacie te limity. Natomiast dla twórców, którzy tworzą bardzo krótkie treści na media społecznościowe, limity te nie powinny stanowić żadnego problemu. Wiadomo, że Lumix słynie z bardzo dobrej stabilizacji. Tak jest i w tym przypadku. Zarówno S dziewięć z premierą, jak i starsze korpusy S pięć Mark dwa i S pięć Mark dwa X dostały aktualizację stabilizacji, rozszerzając jej zakres elektroniczny o opcję High.
Już włączenie opcji standard jest wystarczające, a włączając jeszcze bardziej wzmocnienie I S elektronicznej stabilizacji, trzymając kamerę w rękach, obraz wygląda jak przy użyciu gimbala. Oczywiście z każdym wzmocnieniem stabilizacji mamy również większego kropa na matrycy i musimy mieć tego świadomość. Oczywiście nie zabrakło również stabilizacji w trybie anamorficznym. Panasonic kieruje ten aparat do osób, które nadal preferują robienie zdjęć i filmów głównie smartfonami. S dziewięć jednak będzie wymagał nieco umiejętności, przynajmniej tych podstawowych z zakresu filmu i fotografii, aby wykorzystać jego maksymalny potencjał. S dziewięć nie do końca więc jest prostym rozwiązaniem dla tej grupy twórców. Ten korpus ma też pewne braki, ale będą to braki dla osób, które wymagają od sprzętu znacznie więcej. Autofokus to dokładnie ten sam algorytm co w Lumix S pięć Mark dwa, jednak z małym ulepszeniem i doprecyzowaniem wykrywania obiektów. Teraz mamy do wyboru zarówno cały obiekt humanoidalny, jak i oko do wyboru. Są też pojazdy i motocykle lub koty i inne zwierzęta. Autofokus w Lumix jest bardzo rozbudowany, a jego algorytmy A I są naprawdę dobrze wyszkolone. Jest tak samo szybki jak w Sony, a może i nawet lepszy. Niestety jest to trudno mierzalne. Opanowanie jego zaawansowanych funkcji wymaga jednak trochę czasu, aby wykorzystać jego maksymalny potencjał i nauczyć się sposobu jego działania. Tutaj zdecydowanie nie ma się do czego przyczepić. Lumix również wypuścił nowy obiektyw typu Pancake dwadzieścia sześć milimetrów f osiem. Jest naprawdę lekki, no i taki uroczy, niestety bez autofokusa, a do jego użytkowania trzeba będzie się przyzwyczaić. Zdecydowanie jest to obiektyw dla miłośników retro street fotografii. Zestaw ten idealnie nada się do fotografii takiej ulicznej, na taki letni city break, gdzie zawieszamy go sobie na szyi, chodzimy od czasu do czasu, pstrykniemy jakieś zdjęcie. No tak, zapomniałem, że nie ma tutaj wizjera i musimy używać ekraniku jak w smartfonie. Wybaczcie stare przyzwyczajenia, mi się wydaje, że użytkownicy tego korpusu nieraz złapią się na tym, że on nie ma tego wizjera. No mnie to oczywiście bawi, niektórych pewnie nie, no ale patrząc na ten obiektyw, to on zupełnie ma spełniać inne założenia i jest skierowany do zupełnie innej grupy twórców. Tak więc taki wprawny retro street photographer na pewno wykorzysta cały jego potencjał. A jeżeli chodzi o ten obiektyw f osiem, no to dla mnie wydaje się to oczywiście bardzo dużo. W słabym świetle nie wiem, czy uzyskam jakieś dobre rezultaty. Przede mną jeszcze to, żeby to sprawdzić, bo właśnie zachodzi powoli zmrok przychodzi, więc postaram się to wykorzystać. Biorąc pod uwagę może to, że S dziewięć ma rozbudowane podwójne natywne I S O, to powinien sobie nawet z taką przysłoną oczywiście dać radę. Nawet gdybyśmy mieli więcej śniegu na tych nagraniach, na tych zdjęciach, no to dla miłośników retrofotografii, no to jest efekt jak najbardziej pożądany. Tak więc sprawdźcie rezultat, jaki udało mi się uzyskać właśnie tym obiektywem po zmroku, no i w dzień.
F osiem to niestety po zmroku już zbyt dużo, aby uzyskać dobrze naświetlone zdjęcie. Wyjątkiem będą miejsca, gdzie tego światła ulicznego jest dużo, czyli sklepowe witryny i banery elektroniczne. No cóż, być może w Tokio czy Nowym Jorku dałoby uchwycić się coś ciekawego. Dostałem do testów również obiektywy Lumix S trzydzieści pięć milimetrów f jeden osiem i dwadzieścia osiem dwieście f cztery siedem jeden z makro. Oba bardzo lekkie, a zwłaszcza dwadzieścia osiem dwieście, o chyba najmniejszej i najlżejszej konstrukcji na świecie, przynajmniej do dzisiaj, ale już mogło to ulec zmianie. Obiektyw o zakresie, który pokrywa wszystkie potrzeby, w zasadzie można by go nie zdejmować. trzydzieści pięć milimetrów jeden osiem natomiast pięknie maluje nam obrazek wspaniałym bokeh. Ilość dostępnych opcji nagrywania jest oczywiście obcięta, ale wystarczająca. Od Full H D dwudziestu pięciu klatek do stu klatek, cztery K pięćdziesiąt, trzy i trzy K pięćdziesiąt, no i sześć K dwadzieścia pięć klatek w Open Gate. Dostępne kontenery to M O V i M P cztery. Tutaj też jest oczywiście ta opcja M P cztery Lite i tylko taki format możemy oczywiście wysyłać i obrabiać w aplikacji Lumix Lab. Jeśli chodzi o wyższe klatkarze, to wyglądają one bardzo czysto. Dostępna jest też funkcja S and Q do nagrań w spowolnionym tempie. Tutaj również nie ma do czego się przyczepić. S dziewięć oferuje tą samą jakość nagrań co Lumix S pięć Mark dwa. W S dziewięć nie zabrakło również opcji Pro, czyli histogram, waveform, vector scope, no i mamy też pełne wsparcie anamorficzne, czyli Desqueeze. Te profesjonalne opcje, choć rzadko używane, nadają S dziewięć szczypty profesjonalnego profilu, co może być kluczowe dla niektórych użytkowników.
Może się wydawać, że S dziewięć poprzez swoje braki niektórych funkcji, do których są przyzwyczajeni profesjonaliści, zostanie u wielu takich twórców wykluczony, ale mam swoje inne, odmienne zdanie.
Nie należy go jednak lekceważyć. S dziewięć oferuje nam jakość pełnej klatki, wspaniały, niezawodny autofokus, najlepszą stabilizację na rynku, a wszystko to, choć okrojone z tego, co znamy w typowych korpusach, zamknięte jest w tej małej, lekkiej, kompaktowej obudowie. W rękach u kogoś, kto ma pojęcie, jak to wszystko wykorzystać, pozwoli osiągnąć nieporównywalne lepsze rezultaty niż smartfon z wyższej półki. To może okazać się bezkonkurencyjne w tej cenie dla wielu twórców z tej branży. Pamiętaj o tym, że wybór sprzętu, jakim będziemy pracować, zależy od naszych osobistych preferencji i środowiska, w jakim pracujemy. Lumix wyraźnie zaznaczył, dla kogo jest ten korpus. Uważam, że nie należy patrzeć na jego braki oraz limity, ale trzeba patrzeć na jego zalety i możliwości ich wykorzystania. Lumix S dziewięć to taki mały piesek fifarafa z dużym pyskiem, który lubi podszczekiwać do większych od siebie. Myślę, że niektórym może się to spodobać i z pewnością znajdzie swoich nabywców. Mam nadzieję, że ten materiał dostarczył Wam wystarczająco dużo informacji na temat tego sprzętu, a więc zostaw lajka, subskrypcję po więcej tego typu materiałów i napisz komentarz, co sądzisz o tym sprzęcie. Tymczasem bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.